Yy, no to co, cześć, witam was w odcinku. Dzisiaj Hunt. Dzisiaj Hunt ze względu, że wczoraj był jakiś update. Z tego co wiem, dodali czarny rynek. No właśnie, jest czarny rynek. Mamy tu kilka rzeczy, które możemy teoretycznie kupić po niższej cenie. Może nie będę kupował, bo bez przesady. Ten Romero był, moim zdaniem, jest bardzo ładny, nie? No piękny jest to jak co, ale nie... Chaos. No ale nie będę tak na już, bo tylko głupi by nie skorzystał z takiej okazji. Dostałem karawaniarza. Karawaniarz fajna, o kurwa. Muszę przyciszyć tą muzykę, bo mnie coś... Sam siebie nie słyszę. No. No i co, kupujmy sobie karawaniarza dzisiaj. Mam akurat miejsce na niego. Zobaczymy, co będzie next. Jak wypadnie on, no to oczywiście, że go znowu wezmę. No to co, kupujemy sobie karawaniarza za trzysta kredytów. Dziękujemy za zakupy, karawaniarz jest. Wężowy prorok. Nie no, z kuszy nie korzystam, co tam będę. Jakieś byle co. No i zagramy sobie właśnie karawaniarzem, wezmę mu jakąś. Czym on może grać? W sumie wszystkim, ale... No i co? Jesteśmy w grze, trochę dupa, bo... Ale niedaleko mam powrót. Przecież po nocy nie będę ze snajperką biegał, no. Jak z tym grać w nocy? Bez przesady. A to jest jaki celownik ma? No taki niezły nawet. Wziąłem sobie finalnie Coldwella jakiegoś. No nie będę ze snajperką po nocy biegał, przecież tu nic nie widać. Co ja mogę tam namierzyć i co? I nic nie trafię. Tym bardziej, że gram na solo. Poczekamy sekundę, bo ktoś też może tam iść. Dobrze, że mam czarny skin, to nikt mnie nie zobaczy. Mamy przejść stąd tutaj i już siedzę tak z trzy minuty. Powód, dla którego nigdy nie nagrywam tej gry. Gdzie jest ta łódka? Zgubiłem ją już? Tam jest pewnie, ta? A gdzie jest to gówno? Schowam się tu w krzakach. O.
Tam jest chyba, co nie? Tu se pływa. To gówno. Czy to mnie nie wypatrzy stąd? Nie wiem. No a przecież nie... Środkiem rzeki nie będę szedł, no jak tu przejść? Nie no, muszę iść środkiem rzeki. O Jezu, jak się wystraszyłem. Już myślałem, że ktoś tutaj... A, to wyjaśnia te strzały. Ale ktoś miał dobry resp, jak tutaj poszedł. Jak zginę, to będzie dopiero fajny żart. Poszedłbym tam, ale na puste pole wyjdę, mnie za chwilę zobaczą. No chyba, że nikogo tutaj centralnie nie ma, nie wiem. Ryzyk fizyk. Najwyżej dostanę w głowę. Idę centralnie przez najczystsze wody. Nic tutaj nie ma innego, tylko ja idę. Przynajmniej jestem cały na czarno. Lepiej nie będzie. No biorę pistolet już, bo to już jest ta faza, że jak mnie ktoś zobaczy, to muszę szybko podbiec tam i się bronić. Może uznałem, że zombie idzie, nie wiem. Dajcie mi tu posiedzieć, błagam. Dobra, jesteśmy. dwieście pingu. To będzie dobry mecz. Jak będzie noc, to naprawdę nie, nie wytrzymam. Nie uwierzę w to nawet. No noc znowu, kurwa. Co to jest za event, że w nocy się gra? Hop. Kampię się tutaj i czekam. Może ktoś będzie przychodził.
No dobra, wróciłem do was. Tym razem gramy z innym, yy, z innymi brońmi, ze względu, że trafiam ciągle, ale to dosłownie ciągle na mapę w nocy, więc bez sensu brać moim zdaniem snajperki. O super, akurat jest dzień, jak wziąłem fajny loadout na noc. Właśnie o takie coś mi chodziło. O, co to jest za nowy celownik? To jest skin, czy to jest normalny Spark? Czy to jest normalny Winfield? Gdzie mamy pierwszą wskazówkę? Tam i tam. Tu gdzieś mi coś hałasowało, ale nie jestem pewien gdzie. Oj, kaczki. Nie zauważyłem ich. Ten celownik mnie dziwi. Od kiedy jest taki celownik? Co to jest za celownik? Tak w ogóle? Snajperski taki jakiś? Co to jest? Jakaś celniejsza ta broń jakby? Nie wiem. Może mi się wydaje? Nie mam pojęcia. Słyszę tą szmatę na górze, ale nie wiem, gdzie jest konkretnie. Powoli sobie tam podejdziemy. Aha. No przecież jak ja wejdę tam. Na górze, na dole, nie wiem. Kurde, do wskazówki to temu daleko jest. Muszę tam wejść i odkryć kryjówkę rzeźnika. Dzięki, do widzenia, miłego pobytu. Idę się skampić gdzieś. A się wycofam jeszcze leciutko. Ty! Jaka okazja! Co my tu mamy? P D dostałem, zajebiście. Mogłem nie zostawić tych otwartych drzwi. Teraz jak ktoś tam podejdzie, to będzie miał takie wątpliwości. Wchodzić, nie wchodzić, ktoś tam siedzi, może nie. Tam siedzi. O, dwóch nawet chyba. A nie.
Tak to się robi. Ale tutaj czekamy, nie? Cały czas czekamy. Sniper Gaming. Ale bez snajperki, ale oczywiście nadal działa. Ale się musiał wkurwić typ. Ciekawe, czy był współ z współgraczem, czy solo? Ktoś tam biegł? Znowu? Chyba. Może nie. Ale tak mi się wydawało, że ktoś... Że kogoś widziałem. Tam to gówno panikuje. Nie wiem, nic nie widzę. Może jednak wycofamy się leciutko i ominiemy to. Pójdziemy w tamtą stronę. To jest mój genialny plan oczywiście. Albo nie, poczekam tutaj. Jak oni będą szli, zabiją tego potwora. Prawdopodobnie. Ja se pójdę tu jednak, nie? Bo tam mnie zobaczą, jak chuj. Oni mają teraz wizję. Ominę to wszystko. Tam mogą być. Ciekawe, czy będą teraz uciekać, czy jeszcze coś ogarniać. Strzelają się z tego, co słychać. Ale dostała listwę tam. Tylko nie po tej gałęzi, bo jak ona pęknie... Nie wiem gdzie, nie wiem skąd. Idę tu w krzaki bardziej. Przed chwilą dostałem strzała. Dobrze to to nie jest.
Mam słabą pozycję akurat. Z tym, że on raczej będzie pamiętał, że ja tu jestem. Oni się strzelają tam, czyli że idą do tamtego wejścia w takim razie. Na dobrą sprawę ja mogę uciec do tego. Pytanie, czy nikt za mną nie biegnie? Mam nadzieję, że nie, bo jak mnie postrzeli w ostatnim momencie, będę machał główką? Może? Co jakiś czas? I se tutaj wejdę. On będzie mnie alarmował. Dobra, to tak poniekąd. Kolejny odcinek z Hunta. Czy coś się działo? No coś się działo, nie? Dzisiaj wyjątkowo dużo było. Mam nadzieję, że zabiłem faktycznie tamtego typa, a nie trafiłem w deskę. Nie no, dostał headshota ładnego chyba nawet. Jak nic. No zobaczmy, jak to wygląda. Znalazłeś kryjówkę? Fajnie. Zabity łowca. No to git. Całkiem. Karawaniarz, no czwarty poziom nie jest źle, nie? Co tam odblokowałem? Panel wyciszający i wigor. Nie wiem, co to są za perki, za chwilę je ogarniemy. Dobra, mamy dolary hunt. Co to jest? O, zastrzyk regenerujący słaby, odblokuj. To ja nie miałem go jeszcze? Dziwne. No i co? Oczywiście, czego mi tu brakuje? Gdzie to jest? Wąż. Nie stać mnie na niego. No cóż, tak czy inaczej. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w przyszłym odcinku, który będzie prawdopodobnie jutro. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to jutro. Także cześć.